Cześć, to ja Erwin, witajcie na kanale Erwinomania. Dziś otwieramy czwarte okienko z kalendarza adwentowego. W poprzednim roku nie pamiętam z poprzedniego roku, co tam było, więc otwieramy. A w tym jest promeczka z Pikachu EX. Pikachu. W poprzednim roku też był Pikachu, ale zwykły. Ze starszych dodatków. I to jest taki Pikachu. Dziękuję. To wszystko, co dla Was przygotowałem. Zachęcam do kolejnych odcinków i do lajkowania, subskrybowania i łapeczek w górę. Dziękuję, pa.